Witajcie kochani, bardzo serdecznie Was witam w kontynuacji przeglądu asortymentów Pepco. Tutaj mamy taki fajny zestaw kubek plus skarpety, cena dwadzieścia pięć złotych. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda i myślę, że fajny pomysł na prezent. dwanaście złotych taki zestaw, komplet świątecznych ściereczek. Najbardziej chyba mi się podoba ta w kratę. Tutaj mamy takie zwykłe w kolorze szarym, również za dwanaście złotych. Rękawice kuchenne silikonowe siedemnaście złotych, również wersja świąteczna. Oczywiście są też zwykłe i są te puszki. Yy, miałam komentarz pod ostatnim filmem, tak, pod ostatnim albo przedostatnim filmem, że jest to pozytywka i tak, to jest prawda. Nawet nie wiedziałam. Po prostu puszka to puszka. Yy, tutaj mamy dwadzieścia pięć złotych cenę. Nawet fajny pomysł, ale czy przydatny? Nie wiem. dziesięć złotych natomiast kosztuje taki prześliczny świąteczny kubeczek. Tutaj mamy kolejny w kolorze zielonym. I dziesięć złotych również kosztuje taki czerwony. Też bardzo ładnie wygląda, z taką śnieżynką. trzydzieści pięć złotych natomiast kosztuje taki zaparzacz. dziesięć złotych szkło na wodę na przykład. I kochani, pojawiły się nowe kubki, sześć złotych, taki z motylkiem, no po prostu rewelacja. Bardzo ładnie się prezentuje. Tutaj mamy również za sześć złotych taki prosty, w takie wytłaczane prążki. sześć złotych. I tutaj mamy prześliczne kubeczki, dwanaście złotych. No zobaczcie, jak, jak ten kubek, filiżanka się prezentuje. No po prostu obłęd. I pokażę Wam jeszcze coś pięknego.
Ten kubek jest po prostu rewelacyjny, przepiękny. No zobaczcie sami, dwanaście złotych. Naprawdę niewiele. I tutaj mamy za sto złotych taki pled, koc na żółte. Akurat tutaj są takie nawet większe rozmiary, bo sto osiemdziesiąt na dwieście dwadzieścia centymetrów. Dostępne są, jak widzicie, dwa kolory, brąz i szary. No fajnie, fajnie wyglądają, ładne. Tutaj mamy mniejszy sto pięćdziesiąt na dwieście za sześćdziesiąt złotych. No te bardzo mi się podobają, natomiast nie ma rozmiaru. Tutaj mamy bardzo podobny również za sześćdziesiąt złotych, tylko w kolorze szarym. Te też ciekawe, pięćdziesiąt złotych, wyglądają naprawdę na ciepłe. Milusie. Tutaj mamy, mamy jeszcze jeden kolorek, pięćdziesiąt złotych. No ale te, no fajne są te, te narzuty, pledy, koce. sto złotych. No myślę, że nigdzie chyba, możliwe, że w Action się kupi taniej, natomiast w takich normalnych sklepach to chyba raczej nigdzie. No dajcie znać, co myślicie właśnie o tym. trzydzieści złotych ubranka dla zwierząt, dla kotków i piesków. No po prostu rewelacja, ale szczerze Wam powiem, że ja bym chyba nie założyła. No na pewno fajnie to wygląda i na pewno oglądaliście różne filmiki z, chyba że do zdjęcia może na chwilę, ale moje koty to by, nie wiem, jak po zabiegu założone miały taki normalny, po zabiegu miała założony taki normalny, wiecie, takie ubranko, to szału dostawała. No ale mogę przyznać, świetnie to wygląda. Tutaj mamy różne, różne rodzaje. Tutaj mamy ciasteczko. Tak na chwilę do zdjęcia, ale tak, żeby zwierzę chodziło w tym, to nie ma mowy. Elf. No świetne są te ubranka, naprawdę.
Dajcie znać, co myślicie właśnie o ubieraniu zwierząt w takie ciuchy. Wiadomo, że niektóre zwierzęta wymagają cieplejszych ubranek, ale, no ale dajcie znać, co myślicie właśnie na ten temat. Tutaj mamy dla pieska i świąteczne. Już Wam pokażę, jak, jak wyglądają. dwadzieścia pięć złotych. A nie, dobra, tutaj jest takie mniejsze. dwadzieścia pięć, choinka. I tutaj jeszcze mamy na większe zwierzaki. Też dwadzieścia pięć złotych. No ale te są świetne. Rewelacja. To jest bałwanek, ten pierwszy. I kochani, poszewki na poduszki piętnaście złotych w takie wytłaczane gwiazdki. Kolor czerwony i kolor biały. piętnaście złotych. Tutaj mamy cenę piętnaście złotych. To są poszewki z tamtego roku, z tego co pamiętam. I tutaj mamy bardzo ładne bieżniczki, trzydzieści pięć na, na sto pięćdziesiąt centymetrów. Dostępne są dwa kolory, srebrny i czerwony. Który Wam się podoba bardziej? dwadzieścia pięć złotych, myślę, że bardzo fajna cena. Rewelacja. I zobaczcie, lampeczki, czapeczki, dziesięć złotych. Kolejne czapki Mikołaja również dziesięć złotych. Tu mamy za piętnaście złotych takie lampki w kształcie reniferów. dziesięć sztuk jest tutaj. Są to metalowe lampki, zawieszki takie, no wiecie o co chodzi. piętnaście złotych. I tutaj również mamy piętnaście złotych.
dwadzieścia złotych. Puzzle do złożenia. Rewelacja na chłodniejsze już wieczory.